Kluczowy temat.
Kłaniam się Państwu, Łukasz Kaźmierczak. Gościem naszej poniedziałkowej rozmowy jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Dolata. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po weekendzie mm, kumulacja manifestacji opozycji w związku ze zmianami w sądownictwie, szeroko rozumianymi. Mówi się o tym, że takie przesilenie na wzór grudniowy, przewrót lipcowy, też takie słowo się pojawiło. Pańska ocena tego, co się w weekend wydarzyło. Opozycja się zmobilizowała.
To ta mobilizacja nie była zbyt duża, to znaczy widzieliśmy wszyscy, że jednak poparcia społecznego te okrzyki opozycji nie mają. No to już jest takie właściwie rytualne, że cokolwiek by Prawo i Sprawiedliwość nie przedstawiło jakiegokolwiek projektu reformującego państwo, no to opozycja krzyczy gwałtu, rety, łamana demokracja, zamach stanu i tak dalej, no ale już jakby społeczeństwo się uodporniło na te okrzyki. Jest tylko jakaś wierna grupa, która, która w tych manifestacjach bierze udział, ale oddźwięku społecznego dużego to nie ma.
Nie, nie boi się pan, że to będzie trochę narastać, dlatego że no, opozycja zapowiada kolejne akcje, przede wszystkim jakieś wspólne działania. To taki nowy głos. Zdaje się, że też trochę te emocje społeczne wyszły poza partie, zaczynają nimi sterować organizacje takie jak Obywatele R P, K O T, które być może trochę tak tych polityków opozycji zaczynają jako zakładników swoich traktować. To oni są teraz głośniejsi, to oni żądają.
No ale już, już wiemy na pewno, że Kukiz piętnaście nie przyłączy się do tych działań. P S L ustami Marka Sawickiego też się zdystansował. Myślę, że wśród polityków Nowoczesnej i Platformy jest tyle różnych animozji, że chyba raczej jakichś wspólnych działań nie można się spodziewać. No, ci obywatele R P, no to jest takie nowe wydanie kodu, taka bojówka tej opozycji totalnej. No i oni, oni y, oczywiście próbują podgrzewać nastroje społeczne, próbują y, znaleźć jakieś paliwo dla, dla jakichś akcji o szerszym y, zasięgu i myślę, że dążą do tego, no te wypowiedzi chociażby z tych manifestacji wskazują na to, że są gotowi na wszystko, nawet na, na ofiary śmiertelne. No to jest zupełnie, zupełnie skandaliczne, no ale ja mam nadzieję, że, że tutaj jednak Polacy, patrząc na to, jak skutecznie Prawo i Sprawiedliwość reformuje kraj, nie, nie pozwolą na to, żeby do takich właśnie zdarzeń jakichś o charakterze już, już przemocy, rozlewu krwi doszło. Na szczęście jeszcze mamy, mamy służby, które działają skutecznie i zapewniają bezpieczeństwo manifestującym, bo to warto podkreślić, no, ci, którzy krzyczą gwałtu, rety, demokracja zagrożona, totalitaryzm u, u bram, mogą właśnie organizować te demonstracje, uczestniczyć w nich, nikt ich, nikt ich nie atakuje, wręcz przeciwnie, policja ochrania te ich wystąpienia, więc o żadnym naruszeniu zasad demokracji nie może być mowy. Jeśli już, to, to oni próbują złamać zasady demokratyczne.
Mówi pan o szukaniu paliwa, to o paliwie porozmawiajmy, o opłacie paliwowej. Burza w Sejmie, kolejna ubiegłotygodniowa, o wasz pomysł wprowadzenia opłaty paliwowej. Niektórzy mówią, że to jest niezbędne, żeby budować polskie drogi lokalne, te, które do tej pory były zaniedbywane. Inni mówią nie, przeciwnie, to jest tylko, do, albo nie. Trzeba budować, tylko dlaczego z kieszeni obywateli, kierowcy?
Mówimy o opłacie drogowej stricte, bo tak, tak ona się, tak ona się nazywa.
Opłata drogowa.
No ja, ja chciałbym zapytać, czy jeśli odkryjemy, że przecieka nam dach, to nie reagujemy, to, to udajemy, że nic się nie wydarzyło. No oczywiście nie, prawda? Próbujemy, próbujemy dach naprawić, bo inaczej te szkody, które, które te dziury w dachu spowodują w naszym domu, no będą nas kosztowały wielokrotnie więcej. I, i analogicznie, jeśli wiemy, że stan dróg lokalnych jest fatalny, no to mamy dwa wyjścia, tak? Możemy udawać tak jak nasi poprzednicy, Platforma i P S L, że nic się nie dzieje, albo symulować jakieś, jakieś działania, bądź też podejmować takie, takie przedsięwzięcia, które ten stan dróg poprawią. No my poszliśmy tą drugą drogą, czyli krótko mówiąc, poszukaliśmy takiego rozwiązania, które, którego oczekują kierowcy, bo wszyscy ci, którzy podróżują po polskich drogach, wiedzą, że autostrad, ekspresówek mamy coraz więcej, ale drogi gminne, drogi powiatowe są w fatalnym stanie. One się pogarsza, ten stan się pogarsza z roku na rok. Z jakiego powodu? Po prostu gmin i powiatów nie stać w dużej mierze na to, żeby te drogi remontować, żeby, żeby je modernizować, żeby budować.
Tak, a w budżecie nie będzie na to środków. Pan jest posłem wnioskodawcą, który tak naprawdę ten projekt przedstawiał w Sejmie, więc pewnie wie pan więcej. Nie można było znaleźć tych środków w budżecie, skoro no, deficyt jest niski.
Oczywiście no, alternatywą dla tej opłaty drogowej są środki budżetowe. Tylko ja chciałem zapytać, czy to byłoby sprawiedliwe i uczciwe, żeby na remonty tych dróg składali się wyłącznie Polacy? No bo budżet państwa, wiadomo, pochodzi z naszych podatków. Natomiast użytkownikami tych dróg gminnych, powiatowych są również cudzoziemcy, którzy podróżują po naszym kraju, którzy przyczyniają się, to przecież nie chodzi tylko o ruch samochodów osobowych, również o ruch ciężarówek, które bardzo negatywnie wpływają na stan tych dróg. I czy, czy ci, którzy niszczą te drogi, a mają rejestrację, nie wiem, niemiecką, rosyjską, czy, czy jakąkolwiek inną, czy oni nie powinni partycypować w polepszaniu stanu tych dróg? No my uważamy, że tak, że kto użytkuje, ten ponosi również koszty, czy partycypuje w kosztach napraw tych dróg. I myślę, że to jest...
No tak, ale to samo można było na przykład o służbie zdrowia powiedzieć, kto użytkuje to. A to jest z budżetu.
No i w, i, No i w, i w zasadzie, i w zasadzie tak jest, prawda? Bo, bo tutaj akurat nie, nie, nie mamy czegoś takiego, że, że Inni korzystają z tego nasze, naszego systemu ochrony zdrowia za darmo, prawda? Więc tutaj akurat myślę, że to nie, nie jest najlepsza analogia, natomiast nie ulega wątpliwości, że jeśli nie poprawimy tego stanu dróg, to cały czas będziemy się borykali z gigantycznymi kosztami, chociażby likwidacji skutków wypadków drogowych. No, na drogach gminnych i powiatowych dochodzi do około szesnastu tysięcy wypadków rocznie. To jest czterdzieści siedem procent wypadków. Ginie ponad tysiąc osób. osiemnaście tysięcy średnio zostaje rannych. To są miliardowe koszty. Oblicza się, że koszty likwidacji wypadków drogowych w Polsce to jest między czterdzieści a sześćdziesiąt miliardów złotych, więc czy my, czy my jesteśmy gotowi jako społeczeństwo na ponoszenie ciągle tych kosztów? Do tego jeszcze koszty eksploatacji samochodu. No każdy się zgodzi z tym, że e, częstsza wymiana ogumienia, e, częstsze naprawy układu zawieszenia, no i też zwiększone zużycie paliwa związane z tym, że poruszamy się po drodze gorszej jakości z mniejszą prędkością, nie taką, jak, jaka, jaka jest ekonomiczna, powoduje, że te koszty eksploatacji samochodu per saldo się zwiększają, więc
A, ale zwiększają się też koszty eksploatacji, że tak powiem, podatkowej, bo już jeden podatek płacimy w paliwie, tak naprawdę.
no tak, to prawda, to prawda, tylko że ta, ta, ta opłata drogowa, którą my proponujemy, to mają być środki, które w stu procentach pójdą na drogi. pięćdziesiąt procent pójdzie na ten fundusz dróg samorządowych, na te drogi gminne i powiatowe, tak?
Czyli te lokalne. Mhm.
Natomiast drugie pięćdziesiąt procent na Krajowy Fundusz Drogowy, tak żeby w przypadku takich modernizacji, gdzie łączy się droga gminna czy powiatowa z drogą krajową, żeby ten, ten remont był, doprowadził do tego, żeby ta sieć była spójna. Więc chodzi o to, żeby wszystkie środki, które będą zgromadzone z tej niewielkiej opłaty, która nie wpłynie albo nie musi wpłynąć na, na tak dużo, dużą podwyżkę paliwa, jak niektórzy tutaj prorokują, a opozycja jest taka no, bardzo swobodna w tych, w tych różnego rodzaju scenariuszach i straszy społeczeństwo.
Wilcz, wilcze prawo opozycji.
Jasne, jasne, ale, ale no, powinni pamiętać, że za ich rządów paliwo, benzyna na przykład kosztowała już blisko sześć złotych, teraz kosztuje cztery trzydzieści, cztery czterdzieści, więc jest, jest to chyba najlepszy czas na to, żeby taki mechanizm, stały mechanizm finansowania napraw tych dróg wprowadzić, żeby, żeby ich stan się poprawiał, żebyśmy dążyli do tego standardu, który, którego oczekują polscy kierowcy i to kierowcy będą benefic- beneficjentami największymi tego, tego projektu. Mam nadzieję, że on zostanie przez Sejm uchwalony.
Inaczej zapytam. A jest szansa, żeby w ogóle nie było podwyżek? Dlatego, że pojawiły się też takie opinie, że być może skonsumują to koncerny paliwowe. Orlen na przykład jakoś to wchłonie na tyle, że nie będzie podwyżek.
Jest na to poważna szansa.
Właśnie oświadczenie, oświadczenie zarządu P K N Orlen wskazuje na to, że w ogóle kierowcy mogą, mogą nie odczuć tej zmiany. Ja, ja nie chcę, ja nie chcę tutaj dawać żadnych jednoznacznych zapewnień, bo przecież wiemy, że koszt podatku to, to jest, to jest tylko składowa kosztu ostatecznego paliwa na stacjach. No tutaj jest wiele czynników takich makroekonomicznych. Gdyby się okazało, że cena ropy rośnie, no mogłoby to oznaczać jakąś podwyżkę, ale przecież te, te różnice w cenach paliw, chociażby w zależności od tego, czy stacja jest położona przy autostradzie, czy gdzieś przy drodze lokalnej, są duże. To, to przekraczają często pięćdziesiąt groszy, więc my widzimy, że
Są, jest, jest pole manewru, także dla koncernów niepaństwowych?
oczy,
Czy pójdzie, pójdą w ślad na przykład za Orlenem, jeżeli Orlen zdecyduje się?
Jestem, jestem pewien, że jeśli Orlen i Lotos zdecydują o tym, że ceny będą utrzymane na tym poziomie, bądź nawet spadną, no tu chociażby kurs dolara też na, na to ma wpływ i, i chyba os, os, ostatnie dane pokazują, że złotówka w stosunku do dolara się umacnia i to oznaczać może, że wręcz cena paliwa spadnie na, na stacjach benzynowych.
Mhm. Projekt jest w komisji. Kiedy możemy spodziewać się głosowania? Jeszcze w tym tygodniu?
No, Komisja, Komisja Infrastruktury i Samorządu Terytorialnego już rozpatrzyły ten projekt, także on już jest gotowy do drugiego czytania. Myślę, że w tym tygodniu na, na, na posiedzeniu Sejmu odbędzie się drugie czytanie, no a potem, potem trzecie czytanie i, i, i pracę w Senacie.
Zbigniew Dolata, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do usłyszenia.